Hejo, mamy 2 grudnia, czyli vlogmas numer 2. Wstałam dzisiaj dosyć wcześnie, bo już o 5:30 i zaczęłam ten dzień od zrobienia sobie makijażu. Obudziłam się już dużo wcześniej i ciężko mi było doleżeć na łóżku, więc stwierdziłam, że dobra, wstaję. Odpaliłam świeczkę, żeby w domu czuć było święta i zabrałam się za przygotowywanie śniadaniówki dla Szymka. Dzieci jeszcze spały, więc pomyślałam, że nagram dla Was filmik z pakowaniem tej śniadaniówki. Zrobiłam go w trochę innej formie niż zazwyczaj. W międzyczasie wstał Oluś, więc musiałam się na chwilę oderwać, bo on zawsze z rana potrzebuje sporo przytulasów. Potem zrobiłam sobie kawę i przed przedszkolem mieliśmy jeszcze trochę czasu na zabawę. Ja chłopcom nie przypominałam i prawie by zapomnieli o prezencikach w kalendarzu adwentowym. Tym razem chłopcy dostali zwierzątka, więc dołożyli je do swojej kolekcji. Chwilę się pobawiliśmy i był już czas, żeby wychodzić do przedszkola. Po odwiezieniu Szymka podjechaliśmy jeszcze do paczkomatu, bo skończyły mi się już płyny do mycia. W Action już u nas ich nie ma, dlatego musiałam sobie zamówić zapas. No i jak już to mam, to zabieram się za sprzątanie. Miałam jakiś taki naprawdę produktywny poranek. Wysprzątałam dom dosyć porządnie. Całe sprzątanie zajęło mi około 2 godziny, bo nie dość, że wszystko pomyłam, to jeszcze odkurzyłam i zmyłam podłogi. A samo mycie podłóg w naszym domu zajmuje mi około 40 minut. Jak już skończyłam, to stwierdziłam, że zasługuję na kawę. Zazwyczaj kawę piję w międzyczasie, ale tym razem pomyślałam, że usiądę na kanapie. Długo ten mój odpoczynek nie trwał, dlatego że przybiegł Oluś i bardzo prosił mnie o gofry, więc pomyślałam, że w sumie no czemu nie, dobra, robimy. Chłop sobie zażyczył z bitą śmietaną, polewą i jeszcze z owocami. Także taka mała rozpusta w połowie dnia. Przywieźliśmy Szymka z przedszkola i po powrocie zrobiłam burgery, bo zostało nam jeszcze mięso z poprzedniego dnia. Potem do drzwi zapukał kurier z paczką od Crispy Natural. Dostaliśmy świąteczny zestaw prezentowy, a w nim 11 przekąsek i nowość, rozgrzewające jabłko w formacie XXL, także naprawdę super, bardzo dziękujemy. Łapcie oczywiście kod rabatowy, który działa do 19 grudnia i robimy test smaku. Zarówno pachnie, jak i smakuje oczywiście świętami. Przepyszne. My z Olusiem uwielbiamy te przekąski, więc myślę, że do świąt już ich u nas nie będzie. Całe popołudnie spędziliśmy na zabawie. Oluś trochę marudził i zasnął o 16:30. Już nie protestowałam, najwyżej będę miała wczesną pobudkę rano. Mieliśmy z Szymkiem wieczór dla siebie i tutaj już się z Wami żegnam. Do jutra, pa!